Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Morawiecki bajdurzy o tworzeniu koalicji przez PiS. Duda nie wyklucza, że Morawiecki może być premierem. Mastalerek wysłał Kaczyńskiego na emeryturę, ale się z tego wycofał. Młodzieniec z PiSu powiedział prawdę o zamiarach Dudy. Telewizja Polska prosi widzów o obronę mediów publicznych. Poza tym przyznamy tytuł zagranicznego dzbana tygodnia. O tym będzie tym razem w telegraficznym skrócie, w skrócie WTS. Szczerze mówiąc, liczę bardzo na to, że nowy rząd zniesie wreszcie te okropne zmiany czasu. Trzymamy kciuki. Niedziela, 29 października, Maciej Orłoś, zaczynamy. Na początek bezczelność, arogancja władzy.
Więc tak, trzy sprawy priorytetowe.
Na pierwszy ogień nasz ulubiony premier Morawiecki, zwany Pinokiem.
Dzwoni kuzyn i pyta, co robisz? Nic, jestem w pracy.
Ten sam, który totalnie odleciał w trakcie kampanii wyborczej, postawił wszystko na Tuska, wyglądał na opętanego Tuskiem i w rezultacie z Tuskiem przegrał. Do tego stopnia, że podobno pan premier w desperacji, żeby nie wyszły kolejne machloje w sprawie jego nieruchomości, tuż po wyborach przepisał żonę na Tuska. Ale wróćmy do tematu powyborczej bezczelności władzy. Przy tak wielkim zaufaniu mamy nie tylko wolę, nie tylko prawo jako zwycięski obóz, ale mamy też obowiązek podjąć się próby sformowania rządu, mówił Morawiecki na konferencji w Brukseli. Rdzeń naszego programu, mówił dalej, czyli sprawy społeczne, Polska lokalna, bezpieczeństwo państwa polskiego, nie dla nielegalnej imigracji, dostało ogromne potwierdzenie w referendum. Naprawdę tak powiedział. On nie przyjął jeszcze do wiadomości, że referendum było jednym wielkim oszustwem, panie premierze Morawiecki. Tym referendum próbowaliście oszukać i częściowo oszukaliście Polaków. Tu naprawdę nie ma się czym chwalić. Prowadzone są rozmowy koalicyjne ze wszystkimi, którzy chcą jako ludzie dobrej woli przystąpić do koalicji stabilności i równowagi sił, a nie koalicji zemsty. Ja rozumiem, że chodzi o grę na czas, chodzi o to, żeby jak najpóźniej oddać władzę, ale to bajdurzenie na temat możliwości koalicyjnych PiSu jest po prostu żałosne, mówiąc bardzo delikatnie. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda. No właśnie, nikt nie chce, nikt nie chce. Te mrzonki na temat większości w Sejmie potrzebnej do rządzenia. Przypomnijmy, że PiS ma zaledwie 194 mandaty, czyli jak niby miałby pozyskać co najmniej 37 posłów. Jeżeli szczytem niemożliwości jest położyć się na suficie i przykryć kocem, to podobnie niemożliwe jest to, że PiS utworzy koalicję i będzie mieć większość w Sejmie.
A pan prezydent Duda zdaje się tego nie zauważać, korzysta ze swoich uprawnień, możliwości i oto co powiedział po zakończeniu konsultacji z komitetami wyborczymi. Mamy dwie grupy polityczne, które twierdzą, że mają większość parlamentarną i mają kandydata na premiera. Jedną grupą jest Zjednoczona Prawica, drugą grupą jest Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica. Kandydatem Zjednoczonej Prawicy na urząd premiera jest Mateusz Morawiecki, natomiast kandydatem Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy Donald Tusk. Tu trzeba podkreślić bohaterstwo prezydenta polegające na tym, że najpierw wypowiedział te dwa słowa Donald Tusk, nie dodając do tego żadnego hejtu, ale PiS, że Tusk to zdrajca, wróg narodu, Niemiec albo coś w tym stylu. A przedtem przecież się z liderem opozycji spotkał i wszystko wskazuje na to, że rozmawiali w neutralnej atmosferze. Trzeba to może uznać wręcz właśnie za bohaterstwo, bo nie wiem, jak takie zachowanie wobec Tuska jest odbierane na Nowogrodzkiej. Można się domyślać oczywiście. Ale cóż, pan prezydent wie nie od dziś, że nie jest pupilkiem pana prezesa, więc może mu już wszystko jedno. I jednak 13 listopada, kiedy pierwszy raz zbierze się nowy Sejm, powierzy misję tworzenia rządu Donaldowi Tuskowi, a nie Mateuszowi Morawieckiemu. Chociaż wątpię, bo pan Duda, nawet jeśli właściwie nie ma już nic do stracenia, wciąż ma stan umysłu taki, jak ma. I chyba nic na to nie poradzimy. Marcin Mastalerek, świeżo mianowany szef gabinetu prezydenta RP, na pytanie w Radiu Z, czy Jarosław Kaczyński powinien przejść na polityczną emeryturę, odpowiedział tak.
Jezu, ale to jak to?
Na pytanie, czy PiS koncertowo zawalił kampanię wyborczą, również odpowiedział tak. Przypomnijmy, że Mastalerek był kiedyś szefem kampanii PiS-u, był rzecznikiem tej partii, potem ją krytykował, wypadł z głównego nurtu, a teraz rewanż. Co na to Andrzej Duda? Udaje, że nie słyszał, a może była jednak reprymenda? Nie wiem, ale się domyślam, żartuję, nie domyślam się. Natomiast faktem jest, że Marcin Mastalerek po tym jednorazowym akcie odwagi postanowił się nieco ogarnąć i w RMF FM powiedział: nie będę więcej wypowiadać się o prezesie PiS Jarosławie Kaczyńskim, zajmuję się byciem szefem gabinetu prezydenta, interesuje mnie przyszłość. Wypowiedział się natomiast i słusznie o Danielu Milewskim z PiS, który w Polsacie mówił rzeczy, wydawać by się mogło, niewiarygodne, a jednak rzeczywiście tak mówił.
Zadaniem Prawa i Sprawiedliwości, jak również pana prezydenta, jest dzisiaj niedopuszczenie do tego, żeby Donald Tusk był premierem Rzeczypospolitej.
Marcin Mastalerek tak to skomentował. Postaram się być jak najbardziej miły, sympatyczny i kulturalny wobec tej wypowiedzi, choć nie będzie to łatwe. Nie chciałbym pouczać nikogo z PiS, bo to nie jest moją rolą. W czasach, kiedy ja byłem rzecznikiem PiS i odpowiadałem w 2015 roku za politykę medialną PiS, taki poseł dostałby zakaz medialny.
Daniel Milewski niewątpliwie odleciał, stracił poczucie rzeczywistości i to jest coś dla mnie nowego, bo dotychczas nie obserwowałem działań tego stosunkowo młodego człowieka. Natomiast, że odleciał Ryszard Terlecki, to wiemy od dawna. Przegrane wybory nic tu nie zmieniły. Można śmiało powiedzieć, że pan Terlecki odlatuje coraz bardziej.
Orłoś to są niepotrzebne złośliwości wobec zasłużonego polityka PiSu, zaufanego człowieka prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Po co używasz w odniesieniu do pana posła słowa odleciał? To było dawno i nieprawda.
Ależ skąd, to nie była żadna aluzja. Mam na myśli publikację Ryszarda Terleckiego w Dzienniku Polskim i na Facebooku. Oto fragmenty. Nie panikujmy. 7,5 miliona Polaków głosowało za suwerennością i wolnością. Wielu innych tylko chwilowo dało się omamić pustym frazesom, uwierzyło fałszywym obietnicom. Młodzi potraktowali wybory jak imprezę, ubaw, popachy. Teraz jedni prędzej, a drudzy wolniej, ale zaczną dorastać. W kwietniu uratujmy co się da, sejmiki, rady powiatów i gmin, miasteczka i miasta, a w czerwcu wytężymy wszystkie siły, aby do Europarlamentu znów nie trafili wrogowie Polski. Módlmy się, żeby nie zbliżyła się do nas wojna, bo ta ekipa, która szykuje się do władzy, nas nie obroni, skapituluje po pierwszym zagrożeniu, a potem ucieknie za granicę. No cóż, pan Terlecki obraził wyborców opozycji demokratycznej, obraził młodzież, obraża także naszą inteligencję. I z pewnością jest odklejony, przepraszam, to znowu może niewłaściwe słowo, pan Terlecki jest oderwany od rzeczywistości. I tylko wielką niewiadomą pozostaje, czy on myśli tak, jak pisze, czy pisze po to tylko, żeby zrobić dobrze prezesowi. To samo dotyczy pseudodziennikarzy, pseudoredaktorów, pseudowydawców i pseudoreporterów TVP. Czy oni wierzą w to, co mówią i piszą, czy robią to wszystko po to, żeby pan prezes, nie Matyszkowicz, <laughs> tylko ten prawdziwy prezes, pochwalił i może dał w dodatku zgodę na natychmiastowe przedłużenie kontraktu czy podwyższenie honorariów.
Nie wiem.
A skąd ja mam to wiedzieć? Nieważne, jaka jest odpowiedź, tak czy inaczej o tym kolejnym cyrku z pracownikami TVP, czy szerzej ludźmi związanymi z mediami podległymi PiSowi, mógłby śmiało napisać książkę sam George Orwell, gdyby żył, a wybitny dokumentalista Andrzej Fidyk, autor słynnej Defilady o reżimie północno-koreańskim, mógłby spokojnie nakręcić o tym bardzo dobry film. Gwiazdy mediów pisowskich napisały list otwarty. Opublikowały go na łamach niezależnego, jak wiemy, portalu braci Karnowskich w Polityce. Przestrzegają przed czystkami mającymi nastąpić w mediach publicznych i orlenowskich. Twierdzą, że chcą bronić wolności słowa, a także apelują do wszystkich Polaków o zdecydowany opór wobec planu zniszczenia pluralizmu w mediach publicznych i prywatnych.
W oświadczeniu czytamy: grozi się zemstą dziennikarzom pracującym w mediach ogólnopolskich i regionalnych. Tworzone są listy dziennikarzy, których ma dotknąć faktyczny zakaz uprawiania zawodu. Taka sytuacja zdarza się po raz pierwszy w Polsce od 1989 roku i przypomina praktyki żywcem wyjęte ze stanu wojennego. To będzie prawdziwy reżim. Dlatego apelujemy do wszystkich Polaków o zdecydowany opór wobec tego planu zniszczenia pluralizmu w mediach publicznych i prywatnych. Podpisali się pod tym oświadczeniem m.in. dyrektor Telewizyjnej Agencji Informacyjnej TVP i gwiazdor Wiadomości Michał Adamczyk, powołana po przejęciu wydawnictwa przez Orlen członkini zarządu Polska Press Dorota Kania, szef TVP Info Samuel Pereira, prezeska Polskiego Radia Agnieszka Kamińska czy nominowany zarządów PiS prezes PAP Wojciech Surmacz. Ludzie, którzy od lat tworzą żenującą propagandę w stylu PRL-owskim, coś pieprzą z przeproszeniem o stanie wojennym. Żenua do kwadratu. Co poza tym, na przykład Edyta Lewandowska, Adrian Stankowski oraz Jacek Karnowski prawie całe wydanie Gościa Wiadomości TVP poświęcili zapowiedziom zmian w mediach publicznych. Narracja TVP jest taka, że Donald Tusk z opozycją chcą zawładnąć i przejąć media, co może zagrozić wolności słowa i być złamaniem polskiego prawa. Czyli ci, którzy łamią to prawo od 8 lat, martwią się, że prawo może być łamane przez opozycję. To, że opozycja chce przejąć media publiczne, czy to strach przed krytyką i zbudowanie przekazu, w którym nikt władzy na ręce nie patrzy? Błyskotliwie dopytywała Edyta Lewandowska. Sprawę wyjaśniał Jacek Karnowski. Na pewno to jest taka próba zbudowania świata, w którym opowie się fałszywą opowieść o rządach PiS. Zaneguje się ten wielki społeczny, gospodarczy dorobek 8 lat. Zrobi się jakieś igrzyska, w których sprawami błahymi przesłoni się istotne sprawy dla obywateli. Mamy elementy łamania prawa zapowiedziane bez żenady. To musi budzić pewnego rodzaju zastanowienie. Chodzi o to, że politycy Platformy chcą, żeby było tak, jak było. Oni nie zauważyli, że świat się zmienił, że Polacy mogą wybierać telewizję, opinie w prasie drukowanej. Tak komentował nasz ulubiony ekspert pisowski Adrian Stankowski. A czego on nie zauważył do tej pory? Może tego, że były wybory i trzeba będzie się pożegnać z uprawianiem propisowskiej propagandy w mediach publicznych? Może właśnie tego nie zauważył. Co jeszcze? No, na przykład Telewizja Polska uruchomiła infolinię oraz specjalną skrzynkę mailową dla widzów, gdzie mogą przekazywać jej swoje poparcie. To akcja w obronie pluralizmu mediów. W materiale wiadomości przypomniały oświadczenie Rady Mediów Narodowych. Mówiłem o tym w poprzednim WTS-ie, ale przypomnę to. Będziemy bronić mediów publicznych i ich pracowników przed zapowiadanymi przez opozycję działaniami łamiącymi prawo. Winni łamania prawa prędzej czy później poniosą surowe konsekwencje swoich czynów.
To bronienie mediów publicznych przed zakusami opozycji trafnie podsumował jeden z użytkowników Xa, dawniej Twittera, który na moim profilu pod tweetem na ten temat napisał tak. Panie Macieju, oni mają mózgi tak wyprane przez te kłamstwa, które mówili, że chyba oni sami w to i w tę całą propagandę wierzą. Tak, to jedna z teorii, ale nie jestem pewien, czy słuszna, bo może jednak chodzi o cynizm oraz o pieniądze. Dobra, nie rozstrzygniemy tego teraz. Tak czy siak, to jest wielka bezczelność tych wszystkich osób udających dziennikarzy oraz, jak szef Rady Mediów Narodowych, pan Czabański, udających urzędników państwowych. Bezczelność polegająca w skrócie mówiąc na tym, że goście, którzy od dobrych kilku lat łamią prawo, a na przykład konkretnie artykuł 21 ustawy o radiofonii publicznej, nagle stają w obronie prawa. Szczyt bezczelności, tupetu, chamstwa i prostactwa, tak to należy ująć, by poprzestać na słowach, których nie musimy wypikiwać. Na szczęście można czasem poza śledzeniem kretyńskich wypowiedzi pracowników TVP posłuchać dobrej muzyki. Ostatnio odkryłem nową płytę Rolling Stonesów, Hackney Diamonds, wydaną niedawno. Jest to świetne wydawnictwo. Panowie mają w okolicach 80, Mick Jagger ponad 80 lat, a dają czadu jak mało kto. Plus mamy na tej płycie utwory z udziałem Paula McCartneya, Eltona Johna, Lady Gagi i Stevie'ego Wondera. Bardzo Wam tę płytę polecam, a Mick Jagger nie przestaje mnie inspirować. Jak mi się czasem czegoś nie chce, to myślę o tym, ile ten facet ma energii. Antoś Orłoś jest co prawda od niego dużo młodszy, ale też ma mnóstwo energii. Pora na kącik kulturalny. Witam!
Witam. Dziś w kąciku kulturalnym smutne wieści zza oceanu. Nie żyje aktor Matthew Perry, czyli popularny Chandler z kultowego serialu Przyjaciele. Aktor od lat zmagał się z problemem alkoholowym i uzależnieniem od leków przeciwbólowych. No a 2 lata temu podjął próbę rozliczenia się ze swoimi demonami w wyjątkowo szczerej autobiografii Przyjaciele, kochankowie i ta wielka straszna rzecz. Pisał tam m.in. o tym, że jego problemy brały się z tego, że nie mógł być kimś, kto nie byłby Chandlerem. No niestety postać Chandlera, dowcipnisia i ironisty była zupełnie inna od tego, jaki był prywatnie. Miał 54 lata.
Na zakończenie zostawiłem sobie chwilę na sprawy zagraniczne, a przy okazji przyznam tytuł Dzbana Tygodnia w kategorii zagranica, bo w Polsce oczywiście tych dzbanów nie brakuje, o niektórych dziś wspominałem. Konkurencja jest ogromna. A więc uwaga, tytuł zagranicznego dzbana tygodnia otrzymuje premier Węgier Viktor Orban. On odleciał prawie tak grubo jak u nas Ryszard Terlecki czy Mateusz Morawiecki. Najpierw spotkał się na forum Pasa i Drogi w Pekinie z Putinem, podał mu rękę i odbył z nim rozmowę. Premier kraju, który należy do NATO oraz do Unii Europejskiej, która wspiera Ukrainę, bez żenady podaje rękę zbrodniarzowi wojennemu. To już nawet prezydent Francji Emmanuel Macron skrytykował. Lekko, ale wyraźnie.
Przy okazji dodam, że poza tym węgierska delegacja bez Orbana pojechała do Mińska na spotkanie z Łukaszenką. Szef węgierskiej dyplomacji jest pierwszym ministrem spraw zagranicznych z Unii Europejskiej, który uścisnął dłoń Aleksandra Łukaszenki po sfałszowanych wyborach w 2020 roku i nazwał go prezydentem. A wszystko pod płaszczykiem dążenia do pokoju. Masakra. Nie wiem, jakby to było po węgiersku. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Kończymy to wydanie WTS-u. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Cześć. Ha! I jeszcze mam coś ekstra dla wytrwałych. To tak a propos dzbanów. To od kiedy urzędowym w Polsce będzie niemiecki? Kiedy wróci hajlowanie, polskie świnie, tylko dla Niemców, ręce do góry, raus itp. I ostateczne rozwiązania spraw Polski? Zasłużyliśmy na likwidację swego państwa. Sami tak wybraliśmy. Już nie współczuję. Nie ma komu. To słowa oczywiście naszej niezawodnej Krystyny Pawłowicz. W jej przypadku powiedzieć, że odleciała, to nic nie powiedzieć. Przy niej Orban, czy nawet Terlecki to cięcy zawodnicy. Gorzej, że pani Pawłowicz jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Nieźle, prawda? Tak przy okazji pani profesor, jak się pani naród nie podoba, to odsyłam do Bertolda Brechta. To on napisał, że jak się rządowi nie podoba naród, to nie ma żadnego problemu, może sobie wybrać innych. To teraz już naprawdę wszystko. Jeszcze raz trzymajcie się. Cześć!